Dzień dobry, przychodzę dzisiaj do Was z ogłoszeniem wyników rozdania, które było tydzień temu w poniedziałek. Tak, tydzień temu w poniedziałek opublikowałam film o tym, że mam do rozdania kosmetyki. Przypominam, że zgarnąć można było mgiełkę z Bath and Body Works kokosową, konturówkę do ust z Bourjois, krem do rąk kokosowy, peeling kokosowy z Eveline i taką maskę aloesową nawilżającą, łagodzącą z, w płachcie. No i tak, i żeby nie przedłużać, oczywiście już na Instagramie pokazy- mówiłam Wam, kto mnie śledzi, no to już wie doskonale, kto wygrał, kto zgarnia te kosmetyki. Żeby nie przedłużać, kosmetyki otrzymuje Paula Veil. Bardzo fajny komentarz napisała, taki, który mi się spodobał. Tak więc mam nadzieję, że będą, że dobrze się sprawdzą jej te kosmetyki. Także Paula, bardzo serdecznie Ci gratulujemy. Proszę, żebyś odezwała się do mnie w wiadomości prywatnej na Instagrama. Tam właśnie podasz mi swój adres do wysyłki, więc fajnie by było, gdybym to wysłała do Ciebie jak najszybciej. I co? No i z wszystkim serdecznie dziękuję za wzięcie udziału w rozdaniu. Fajne komentarze było, były fajnie, cieszę się, że było Was więcej niż ostatnim razem, tak więc myślę, że już niedługo będzie kolejne rozdanie i że również weźmiecie w nim udział, więc cieszę się, że jesteście na moim kanale. Bardzo mi miło, że przybywacie, że jest Was coraz więcej, tak więc śledźcie dokładnie, śledźcie i oglądajcie, bo na pewno w najbliższym czasie będzie znowu kolejne rozdanie, bo już kolejne kosmetyki się zbierają. Tak więc tak, dzisiaj to wszystko i widzimy się w normalnym filmie w środę.